Szczęść Boże! Witam Was w sobotę, w ostatni dzień starego roku liturgicznego, który się dzisiaj już kończy. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie przypadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma przyjść i stanąć przed Synem Człowieczym. To dzisiejsze ostrzeżenie Jezusa z Ewangelii przypomina mi te wszystkie momenty świąteczne, kiedy się przejadałem. Kiedy miałem ochotę tylko pójść spać z tego przejedzenia, ze zmęczenia leniuchować. To wielka sztuka, wypoczynek z zachowaniem trzeźwego umysłu. Jest to w ogóle wielka sztuka życia. Tak korzystać ze wszystkiego, czego potrzebuje nasze ciało, wypoczynku, jedzenia, picia, naszej seksualności, aby nie zabijało to czujności naszego umysłu. Jesteśmy cieleśni, mamy zmysły, nasze ciało ma potrzeby i trzeba naprawdę z miłością się w te potrzeby wsłuchać. Nie powinniśmy lekceważyć swoich potrzeb, emocjonalnych również, ale spełniając je, trzeba zachować miarę, żeby nasza duchowa wrażliwość nie została stępiona i żebyśmy zawsze byli w stanie uważnie wypatrywać Boga i pragnąć z całego serca przyjąć Jego wolę, kiedy ją objawia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.